Proszę powiedzieć, jak atmosfera w klubie Polski dwa tysiące pięćdziesiąt? Czy wszystko już jest okej?
Myślę, że udało się ustabilizować chyboczącą się łódkę. Tak, jest okej.
Bardzo dobrze, gotowi do walki.
Wyjaśniliśmy sobie wszystko i jest naprawdę dobra atmosfera. Jesteśmy jedną drużyną, trzymamy się razem.
Przynajmniej ja oczekuję też od zarządu partii i prezydium klubu, że jeżeli mamy takie kryzysy, to powinniśmy być na nie lepiej przygotowani.
Pan jak odebrał to spotkanie marszałka Hołowni w nocy u Adama Bielana w mieszkaniu?
Hołownia jest liderem mojej partii politycznej. Mam do niego pełne zaufanie. Uważam, że może się spotykać z kim chce, gdzie chce i kiedy chce, ale podzielam jego stanowisko, że dobór czasu i miejsca tego spotkania nie był najbardziej trafny.
No teraz jeszcze mierzycie się państwo z zarzutami, że głosowaliście razem z Konfederacją.
Myślę, że te zarzuty są bezpodstawne, bo wiele razy w tej kadencji Sejmu było tak, że P S L także różnił się od koalicji i głosował w głosowaniach razem z opozycją.
Więcej odejść już nie będzie?
Nie wiem, to trzeba pytać wszystkich członków klubu. Kto będzie miał taki pomysł, no to na pewno będzie o nim mówił.
Nie zanosi się na to, żeby kolejni posłowie odchodzili. Ostatnio pan mówił, że nikt nie odejdzie. Za chwilę Izabela Bodnar ogłosiła swoje odejście.
No, Izabela Bodnar podjęła taką, jaką, a nie inną decyzję. Ja się z nią elegancko pożegnałem, podziękowałem za e, współpracę, natomiast no, nielojalne jej były wypowiedzi, ponieważ rzekomo przeszkadza jej e, symetryzowanie, już jej przeszkadzało przy wyborach e, parlamentarnych w dwudziestym trzecim roku, ale nie przeszkadzało jej wzięcie jedynki z Wrocławia.
A z czego wynika decyzja o przesunięciu rekonstrukcji rządu o tydzień?
Czy no marszałek powiedział, że tam potrzebował jeszcze, żebyśmy my się do, porozumieli w klubie odnośnie tutaj e, tego, jak ma ta rekonstrukcja wyglądać.
No i państwo jeszcze macie jakieś spotkanie klubowe, prawda?
Znaczy mamy klub wyjazdowy, tak, ale on jest zaplanowany dużo wcześniej, był ten klub zaplanowany. Już ponad trzy tygodnie, cztery tygodnie temu zaplanowałem klub wyjazdowy.
Mhm. I dokąd się wybieracie?
Pomidor.
Na długo?
Pomidor.
My jesteśmy tuż przed wyjazdowym posiedzeniem klubu, takim, które odbywa się poza Sejmem, na którym będzie dużo okazji do dyskusji, do podejmowania decyzji, więc zgaduję, że to stąd wniosek pana marszałka o przesunięcie terminu ogłoszenia rekonstrukcji rządu.
Czy zaskoczyła pana ta informacja, że data jest przesunięta? Z czego ona wynikała?
No, wynika ona z pewnych perturbacji wewnątrz partii pana Hołowni. Pan Hołownia ma wyjątkowo słaby tydzień w polityce. Musi porządkować sytuację wewnątrz klubu. Jedna parlamentarzystka odeszła, jeden jest zawieszony. Słyszy się w kuluarach, że kolejne osoby mogą też odchodzić. No, musi to ustabilizować i myślę, że ten tydzień to naprawdę nie zrobi żadnej różnicy.
Spodziewacie się, że wasi ludzie stracą teki?
Eee, myślę, że tu jesteśmy bezpieczni.